<clears throat> Dawno nie było takiego luźnego pogadanka o różnych pierdołach, więc stwierdziłem, że sobie dzisiaj to zrobimy. I zrobimy taki TBR na październik, listopad. Dlatego, że chciałem się z kilku rzeczy wywiązać, dlatego, że miałem pewną grupę książek odłożonych, które chciałem przeczytać w tym roku. To nie do końca wyszło, natomiast mam jeszcze resztę października, listopad i grudzień, żeby przeczytać. Nie wiem, czy wszystko przeczytam, co zaplanowałem, ale mam nadzieję, że większość tego będzie. I może zacznę od tego, co aktualnie czytam. Po kolei. Zacząłem dzisiaj, wróciłem sobie Great Lakes Avengers, superbohaterowie Marvela. To jest bardzo dobry komiks, który swoją drogą jest troszeczkę dziwny i to jest jedna z takich pozycji z tej kolekcji, która bardzo mocno mnie zaskoczyła. Następnie będzie książka Telepata. Ona mi się podoba, bo to są moje klimaty, lubię polskich autorów i lubię polskie jakieś właśnie kryminało, trailery. I ta książka bardzo mi się też podoba właśnie. Jest szybko się ją czyta, aczkolwiek jest trochę gruba, więc troszeczkę to zajmie. Tutaj mam podcięte skrzydło od Alexa Tołstoja i tak idzie powoli, ale do przodu. W tym roku trochę się wziąłem za Kinga, <clears throat> bo przeczytałem w tym roku Podpalaczkę, teraz czytam Carrie. Jeszcze miałem w książkach, które chciałem przeczytać Outsidera, więc prawdopodobnie to będzie kolejna rzecz, którą przeczytam. Kolejna rzecz to jest Wampir od Raymonta. Nie wiem, tak stwierdziłem, że wyglądał fajnie, więc przeczytam. Tutaj mam książkę, którą kończę i to jest Jak przekonująco mówić i przemawiać. Stwierdziłem, że to może być fajny poradnik też dla mnie, bo mam trochę problemy z mówieniem w różnych rzeczach. Zacząłem też Gambita, bo to jest książka, którą dostałem w liceum w ogóle na Mikołajki i do tej pory jej nie przeczytałem. Przeczytał ją mój ojciec za to. Mój tata za to ją przeczytał i mu się podobała, ale on lubi bardzo takie klimaty, więc nie dziwię, że mu się podobała. I chciałem się raz przeczytać Grzech Pierworodny z WKKM. To mam część pierwszą, jeszcze mam część drugą. No i to jest tak mniej więcej, co aktualnie czytam. No więc to jest taka moja aktualna kupka do czytania. Wezmę kamerę w rękę. Jeszcze ponadto czytam, znaczy nie wiem, czy to czytam całość, ale przeczytałem 2 tomy Heartstoppera od siostry. Tego komiksu i bo byłem ciekawy, co tam jest po prostu, jaki to jest komiks i powiem szczerze, jest naprawdę fajny, szybko się czyta. Przeczytałem 2 tomy już. Spoko, spoko. I co? I pewnie też się dużo osób zastanawia, bo to jest dużo tych książek różnych. Będę z wami szczery, dla mnie to jest właśnie taki plus, że książek jest dużo i są różne i to są komiksy, bo to mi też pomaga przy zastoju czytelniczym, bo Ja ogólnie komiksy, mangi czytam szybko, dlatego że one też poprawiają mi to i jak ja się w międzyczasie wciskam, w sensie jakbym miał czytać jedną książkę teraz, się zajebał na jedną książkę, to pewnie by mi się po prostu nudziło i bym jej nie doczytał do końca, tak wiecie, w międzyczasie czytam sobie jakiś komiks, który jest lightowy, który jest spoko, który znam, albo sobie chciałem odświeżyć, albo mangi, kolejny tom jakiejś serii, które lubię. To pomaga, to samo różne książki. Bo na przykład Telepata to jest coś, co wiem, że to mi się podoba, co jest dla mnie proste w odbiorze i ja potrzebuję. Z drugiej strony jest jakiś tam poradnik, wiadomo, King, inne rzeczy. To mi po prostu pomaga w takim zastoju. Więc polecam. No może nie tyle co polecam, bo jak ktoś nie potrafi czytać dużej ilości książek naraz, no to nie, ale jak ktoś lubi, no to lubi. No i dobra, to jest to, co czytam, jeszcze pokażę wam, co planuję przeczytać. Jesteśmy przy mojej półeczce. I teraz tak po kolei. Plan był taki, żeby przeczytać. Tu były właśnie zestawy książek, jeszcze mi zostało z tych, co chciałem przeczytać. Tu mam trzy, jest to Odbiorę Ci wszystko, Piętno i Cisza. Jestem pewien, że albo jeszcze jak jeszcze w październiku którąś z tych książek zacznę, prawdopodobnie o to, bo jest pierwsza, zacznę ją czytać, żeby sobie nadrobić. Natomiast zostałem, że po prostu będą one czytane albo w listopadzie, albo zaczęte w grudniu. Jeszcze tu mam taką kupkę 5 książek. Tokyo Revengers mi się przechyla. No nic. Tu mam Szklany Klosz jeszcze i Lamparta, jakieś takie rzeczy. I tam jeszcze właśnie Outsidera od Kinga, którego planowałem przeczytać. Cyfrak, tom pierwszy i takie coś, co się nazywa Duchowe życie zwierząt. Planowałem to poczytać, dlatego że no stwierdziłem, że to mogą być szybkie książki do przeczytania i można będzie się zająć czymś innym. Do tego tu mam 3 komiksy, które no trochę sobie rozszerzyłem w tym roku komiksów, trochę doszło. Tam Ludzką Pochodnię między innymi, Hulka i Drugi Cień Grzechu Pierworodnego. Chciałem to przeczytać, odświeżyć sobie do końca roku te komiksy. Zobaczyć, jeszcze mam kilka innych rzeczy. Tam w ogóle mam taką kupkę 5 książek, ale to jest chyba plan na przyszły rok, albo zobaczę jeszcze. Tu mam jeszcze z biblioteki jedną książkę, Lęk, też ją planuję przeczytać w najbliższym czasie, jeżeli coś skończę teraz. Tu mam jakieś mniejsze książki jeszcze.
Trimus i tutaj Romantycy. Dodatkowo jest tu jeszcze Śmiercionośny Upominek. Bardzo mnie zaciekawiła ta książka i chciałem i Football Manager to moje życie, też mnie to zaciekawiło, więc myślę, że to przeczytam. A i tu jeszcze mam dwa tomy Dr. Stone'a, tylko ja stwierdzam, że na razie troszeczkę zostawię później, żeby sobie je odświeżyć i tyle. I myślę, że nie wiem, czy jeszcze będę brał w tym roku z anime, na razie nie mam do tego głowy. No ale i tak mniej więcej by to wyglądało. No dzięki za obejrzenie, dzięki za słuchanie, do zobaczenia, elo.